Dzisiaj się odbył drugi debiut na rynku NewConnect w tym roku. Jest to trzysta sześćdziesiąta spółka na rynku NewConnect. Debiutowała spółka Kolejkowo. Kolejkowo zajmuje się organizacją wystaw.
Jesteśmy bardzo usatysfakcjonowani tym debiutem. To była obietnica złożona inwestorom ponad dwa lata temu i dzisiaj udało się spełnić tą obietnicę. Przygotowaliśmy się do tego debiutu już półtora roku. Dzięki autoryzowanemu doradcy firmy Blue Oak. Myślę, że jesteśmy bardzo dobrze przygotowani do kontaktu z inwestorami i do spełnienia warunków bycia spółką publiczną. Wejście na rynek NewConnect pozwoli nam też na szybszy i lepszy rozwój.
Prezes firmy Kolejkowo obiecał też, że dwadzieścia pięć procent zysku wypłacał będzie w formie dywidendy. W mojej ocenie model biznesowy, pomysły, plany na przyszłość dobrze rokują i spółka będzie bardzo dobrym sposobem na inwestowanie dla inwestorów i akcjonariuszy obecnych.